Siemanko, wiem, że mnie długo nie było na kanale, ale dziś w tym filmiku przedstawię wam moją kolekcję kostek, jaką udało mi się zgromadzić przez 4 lata mojego układania. No i cóż, zapraszam was do oglądania. Dobra, zacznijmy od dwójek. Tutaj mam Key Kiddy, MF2S, Little Magic magnetyczny i moja główna kostka, czyli MGC. Jeśli chodzi o trójki, to tu kolejność będzie losowa. Mamy Shengshu wersja pierwsza. Jakaś kostka z kiosku, którą kupiłem w trakcie układania, może po roku. Rubix 2014, czyli moja druga kostka, jaką sobie kupiłem. Myślałem, że będzie fajna, ale troszkę się przeliczyłem. Tu jest jakiś no-name, bodajże Fangshi, ale nie podam wam nazwy. Jest słaba. MF3 RS. MF3 RS, tylko że z wersja z naklejkami. MF3 RS3. Shengshu Legend, moja pierwsza kostka. To samo, tylko wersja 2018. MGC V1, MGC V2, Little Magic, Warrior W, MF3S, jakaś kostka od Mofang Jiaoshi, serii Clubbing Classroom, Yulong V2M i moja główna kostka, czyli Weilong GTS 3M. Przejdźmy do czwórek. To moja pierwsza czwórka, YJ Guansu. Tutaj mamy Thunderclapa wersja 60 mm. Tu jest MF4 S.
I tu mamy moją główną kostkę 4x4, czyli Meilonga 4x4. Jeśli chodzi o piątki, to mam trzy piątki. MF5S, Yuxin Cloud Clean i moja główna kostka, czyli Yuxin Little Magic M. Szóstkę i siódemkę potraktuję razem, bo mam tylko jedną taką kostkę, czyli mam tutaj MF6, a także MF7. Przejdźmy do skubów. Mamy trzy skuby. Tutaj jest Guanlong, bez kulek. Tutaj jest jakiś no-name z Chińczyka. A tu moja główna kostka, czyli Cyclone Boys. Pyraminxy. Tutaj jest taki jakiś bardziej z Chińczyka. Shengshu, mój pierwszy Pyraminx. A tu mój główny Pyraminx, czyli Bell od Mofange. Mam jednego Megaminxa, którym jest Yuxin Little Magic wersja pierwsza. Przejdźmy do mojej ulubionej konkurencji, czyli oczywiście Square. Mam dwa Square'y. Pierwszy to Volt. Jeszcze ten stary Volt, pierwszy Volt. A moja główna kostka to Yuxin Little Magic magnetyczny. Dobra, zakończyliśmy część kostek oficjalnych, takie, które układa się na zawodach. Oczywiście takie, które ja mam. I teraz przejdźmy do tej części nieoficjalnych, czyli jakichś układanek, kostek zmiennokształtnych i tak dalej. Zacznę od najprostszej kostki, czyli popularnego Fisher Cube'a. Kostkę w ogóle kupiłem, kiedy jeszcze nie umiałem układać trójki, więc ciekawie. Tutaj mamy podobną modyfikację do Fused Cube'a, do Fisher Cube'a, czyli Windmill.
Tutaj mamy taką układankę Penrose Cube. Różni się tym, że ma trzy kolory. Ciekawa i nie taka łatwa do ułożenia. Tutaj mamy Ivy Cube'a, a bardziej Maple Leaf'a. Tak to się chyba nazywa, Maple Leaf bodajże, bo on ma tutaj takie zaokrąglone niektóre krawędzie. No. To samo, identyczne. Mirror czarny, Mirror żółty, Pandora Cube, Fisher's Cube, taki zmiennokształtny, fajna kostka, Ready Cube, Pentacle Cube, Axis Cube, Axis 4x4 i modyfikacja, którą sam zrobiłem, czyli Fuse Cube. Polega na tym, że sklejamy po prostu dwie kostki ze sobą. Jest to wyzwanie, jeśli chodzi o ułożenie. A na koniec przedstawię Wam to, co mam, jeśli chodzi o sprzęt taki do kostek, więc pudełko, takie zwykłe od Mofangę na przechowywanie kostek trójek, bardzo fajne. Mam pełno takich woreczków od NetCube'a. Kiedyś dużo od niego zamawiałem. I mam pełno smarów, naprawdę. Na przykład BioSilk, Z-Lube, drugi, trzeci, czwarty. Jeśli chodzi o różnicę, jak ktoś by się zastanawiał nad tymi smarami, to czerwone w sumie nic nie robią, fioletowy przyspiesza, a zielony spowalnia. Jeszcze mam dwa Lubesty Pro od strefy. To by było w sumie na tyle. Dzięki, że mnie oglądacie. No i to jest takie Miły powrót dla mnie na kanał. Piszcie komentarze, jakie odcinki chcielibyście zobaczyć, piszcie propozycje tych odcinków. No i cóż, dzięki za oglądanie. Czy widzimy się jutro, za tydzień, nie wiadomo. Nie wiem, jak to się wyrobię z czasem, ale na razie mam wolne, więc myślę, że coś dla was ponagrywam. Czekaliście dość sporo, więc muszę wam to jakoś wynagrodzić, no. Na razie. No i oczywiście like, sub, wiadomo, zawsze. Na razie.